Wtedy pojawia się pytanie, co dalej, jeżeli sprzedacie biznes. Często powstaje taka pustka, jeżeli sprzedajecie mm, obecną swoją linię życia, chcecie się przenieść na kolejną. Często powstaje pustka, bądź jeszcze takie przyciąganie mm, do tego starego życia. Można to odpowiednio płynnie i bezboleśnie przeżyć. Właśnie po to jesteśmy my i nasza pomoc Wam, aby zbudować coś nowego, stworzyć coś nowego, co nie będzie już wymagało tak dużych nakładów czasu, jak w obecnym biznesie, coś, co będzie w pewien sposób automatycznie i pasywnie przynosić Wam pieniądze każdego miesiąca. Przy okazji coś, co pozwoli Wam spełniać się na innych płaszczyznach. Być może macie swoje pasje, które w jakiś sposób zostały zaniedbane, a poprzez to, że musieliście pracować, harować w swoich firmach od, od rana do wieczora, a niektórzy pewnie jeszcze zarywając nocki, chcąc wyciągać jak najlepsze wyniki, nie wszyscy potrafili zachować ten balans pomiędzy pracą a pomiędzy czasem wolnym. Ciągle jest ten moment, aby, aby to wszystko zmienić i aby zmienić w ogóle postrzeganie, postrzeganie siebie w tym życiu.